Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motoklubu. Dziś coś dla wielbicieli starszych samochodów, znany bardziej z filmu o Harrym Potterze niż z dróg Ford Anglia oraz kultowy Volkswagen Garbus. Serdecznie zapraszamy. W świadomości kontynentalnych Europejczyków utrwalił się Ford z Niemiec oraz Ford ze Stanów Zjednoczonych. Rzadko kto pamięta o prężnie działającym brytyjskim oddziale amerykańskiego giganta, który produkcję aut na wyspach rozpoczął już w 1909 roku. Od lat 60. kooperacja na linii Niemcy-Wielka Brytania zaczęła się jednak jednostronnie zacieśniać w kierunku naszych zachodnich sąsiadów, przez co wyspiarze stracili na znaczeniu. Zanim jednak to nastąpiło, Ford of Britain skonstruowało i wyprodukowało wiele ciekawych modeli, między innymi bohatera dzisiejszego materiału, zaprezentowaną w roku 1959 Anglię. Na zlocie mamy samochód chyba Harry'ego Pottera.
Dokładnie, jest to Ford Anglia 106E modelowo, czyli na rynek europejski, czyli kierownica po naszej stronie, ale jest malowana zgodnie z specyfikacją Forda Anglii z Harry Pottera.
No właśnie, mamy Fordy europejskie, znamy Fordy amerykańskie, a tu mamy Forda angielskiego, o którym się dość często zapomina.
Dokładnie, no można powiedzieć, Ford do dnia dzisiejszego ma trzy fabryki produkcyjne, Niemcy, USA i Wielka Brytania, i część pojazdów właśnie jest produkowanych w Wielkiej Brytanii. Do dnia dzisiejszego są eksportowane właśnie na rynek europejski. Przedtem auta z tamtego kontynentu do nas praktycznie nie trafiały, nie? Bo problem nie ten ruch, nie ta strona, nie?
Czy on ma jakieś części wspólne z innymi Fordami, znanymi bardziej u nas?
Praktycznie nie. Ford Anglia to jest, można, jest troszeczkę jest następca, powiedzmy, silnik jest zaadoptowany do Forda Cortiny, następcy tego samochodu, aczkolwiek to jest pierwszy silnik górnozaworowy Forda, europejskiego Forda, można powiedzieć, bo Amerykanie troszeczkę szybciej wprowadzili górniaki, a Europejczycy troszeczkę się spóźnili, dopiero na początku lat 60. wprowadzili silniki górnozaworowe do Forda.
W jaki sposób ten, jakby nie powiedzieć, egzotyczny samochód trafił w pana ręce, w jakim był stanie?
Auto jest z 62 roku. Jako ciekawostkę, ono już w 63 było u nas w kraju. Ja jestem teraz trzecim właścicielem tego pojazdu. Pierwszym właścicielem u nas w kraju był wicedyrektor Spółdzielni Mieszkaniowej z Wrocławia. I ja od tego pana ten samochód kupiłem jakieś 8 lat temu. I tak go pomalutku doprowadzałem do takiego stanu, jaki jest, nie? Czyli remont kapitalny blacharki, lakieru, tapicerki, ogólnie cała mechanika, wszystko było robione.
Czy było to trudne zadanie, czy części były w miarę dostępne, czy jednak trzeba było szukać gdzieś daleko?
Znaczy z częściami nie ma problemu, doba internetu. Trzeba szukać, szukać, potem zbierać pieniążki, kupować, no i są części. Wiadomo, blacharka troszeczkę chciała czasu, lakier też, bo to wszystko w własnym zakresie było robione, tylko co zlecałem, no to tapicerki i chromy, bo niestety tych rzeczy człowiek nie jest w stanie zrobić sam, musi komuś to zlecić.
Widzimy, że samochód jest kompletny, posiada wszystkie detale, wszystko było na miejscu w momencie zakupu.
Auto było w miarę kompletne, aczkolwiek właśnie tak mówię, poprzedni właściciel miał kolizję tym samochodem, to wyszło dopiero w trakcie naprawy. Okazało się, że z jednej strony jest samochód o 3 cm krótszy. No i się zaczęło. Auto musiało pójść na ramę niestety, musiało być wyprostowane, wszystkie przekątne porobione i dopiero wtedy etap blacharki, czyli łatanie dziur się zaczął.
Jak się podróżuje takim samochodem? Jaka jest prędkość podróżna?
Znaczy silnik ma 44 konie, to takie powiedzmy starcza do jeżdżenia, w miarę wygodne zawieszenie jest z przodu już MacPherson, z tyłu resor, no to jak na nasze warunki drogowe całkiem, całkiem przyjemnie się jeździ.
A jak się w takim razie patrzy w tą charakterystyczną tylną szybę?
Znaczy widoczność jest do tyłu, no jest właśnie charakterystyczny kąt ujemny tylnej szyby, bardzo rzadko spotykany. Zamysł był taki, że niby miała szyba być, nie miała się brudzić w czasie jazdy, czyli deszcz i muchy, inne rzeczy nie miały się znajdować na tej szybie, aczkolwiek takie od czasu do czasu trzeba ją umyć.
Czy poleca pan tego typu samochody, ogólnie rzecz biorąc, z motoryzacji brytyjskiej na rozpoczęcie przygody z zabytkowymi samochodami?
Znaczy, jeżeli szczerze powiem, jeżeli chodzi o rozpoczęcie przygody w ogóle z zabytkami, proponuję czegoś łatwiejszego, czyli załóżmy mały Fiat, jakiś motor, bo rzucić się od razu na takie coś bardzo zniechęca to człowieka, nie? Bo jednak poszukiwanie części, odbudowa tego wszystkiego to są czas, czas, wiadomo też i pieniądze, a nasze powiedzmy pojazdy rodzime jest troszeczkę łatwiej odbudować z tego względu, że jest dostępność części jest łatwiejsza, też i zasób ludzi z wiedzą, którzy pomogą w czymkolwiek, też jest łatwiej w tym momencie.
To ostatnie pytanie. Czy zostaje pan przy Fordzie, czy może już pan rozgląda się za czymś innym?
No, że tak powiem, jestem zmuszony, żeby zostać, bo ja ich mam net 15 sztuk, nie? Całą kolekcję Forda od ogółem wszystkie modele Anglii. Brakuje mi w tym momencie tylko Anglii Torino, bardzo rzadki model, tylko na rynek włoski był i praktycznie jest nieosiągalny, nie? Tak praktycznie wszystkie wersje nadwoziowe posiadam.
Garbus, Beetle, Żuczek, Kefer, a tak naprawdę Volkswagen Typ 1 to najpopularniejsze auto na świecie. I choć to Toyota Corolla dzierży rekord ilości wyprodukowanych egzemplarzy, niechybnie zbliżając się do liczby 50 milionów, to trzeba pamiętać, że na drogi wyruszyła właśnie 12. już generacja japońskiego bestsellera, podczas gdy popularny żuczek przez 65 lat pozostawał niezmienny. W aucie wprowadzano przez cały okres produkcji mnóstwo poprawek, ale nawet największe z nich, takie jak zmiany szyb czy lamp, ciężko uznać za rewolucyjne. Swoje istnienie auto zawdzięcza Ferdynandowi Porsche i choć jego produkcja rozpoczęła się w roku 1938, to masowo z taśmy zaczął zjeżdżać dopiero po II wojnie światowej. Produkowany był aż do 2003 roku, w końcowej fazie w Meksyku. Ostateczna liczba wyprodukowanych żuczków przekroczyła 21,5 miliona egzemplarzy. Najpopularniejszy samochód świata, Volkswagen Garbus.
Witam wszystkich. No, Volkswagen jest z 66 roku, robiony praktycznie od podstaw. Jak go kupowałem, to przywiozłem do domu kupkę taką na lawecie. Wszyscy byli w szoku, kurde, <laughs> że to chyba nie będzie jeździło. Ale po jakimś tam, może można by powiedzieć, niedługim czasie, gdzieś koło roku zaczął już jeździć, tak ładnie wygląda. No kupę tutaj wsadziłem roboty, serca i tak jak widać, mogę się nim cieszyć teraz, nie?
Widzimy, że nie jest to zwykła wersja, taka najbardziej popularna, standardowa.
To znaczy, no kilka wersji było. Ten akurat jest z leżącymi lampami, z mniejszymi światłami z tyłu. Są jeszcze starsze, ale to jest taki średni, nie? No, także dużo nie ma rzeczy, których się różnią, no ale są takie rzeczy, których ktoś jak się zna, no to wie, że to jest inny rok i model niż na przykład jakiś tam niż meksykański na przykład, nie? O, tak.
Jaki był zakres prac? Blacharka, mechanika, środek na przykład robiony, wszystko?
Wie pan co, no, środek był cały robiony nowy. Blacharka była już zrobiona, jak go kupiłem, a malowany był cały. No i dokupowane pewne rzeczy, których no w sklepie garbusowym oryginalne części, nie? Także można to dostać. No nie jest to tanie, ale można dostać.
A jak się nim jeździ? Czy ten silnik, no właśnie, jaki w nim jest silnik?
To jest silnik 1.3. Jeździ, w sumie się trzeba umieć takim samochodem jeździć, bo to zaczyna skrzeczeć, to nie można biegów bić, ale przy odpowiednim ruchu wszystko działa tak jak powinno, kurczę. A jeśli dosyć się zbiera, no można nawet nim pojechać 130, nie? Ale to już tak na krótką metę, bo szkoda go męczyć, kurczę. No i dosyć mocno, dobrze się trzyma ulicy jak na taki samochód, nie?
Da się z nim żyć na co dzień?
Wie pan co, no da się z nim żyć, tylko z tym, że no nie jest jeżdżony na co dzień, nie? Stoi w większości w garażu i tam jest jego miejsce, przykryty. Wyjeżdżamy tylko na takie właśnie okazje jak teraz. No czasami latem gdzieś się pokazać, no to też, nie?
A jak z dostępnością części? No to był najpopularniejszy samochód świata, ale czy dziś można spokojnie dostać do niego elementy zamienne?
Jest kilka sklepów. Ja robię to na telefon, mam już tam ścieżki porobione. Dwa mam takie sklepy, jeden we Wrocławiu, drugi pod Poznaniem. Dzwonię i bez problemu mam część. Czekam 2 dni góra, odpowiednia suma pieniędzy tylko musi być przygotowana, bo naprawdę niektóre ceny to mogą zaskakiwać. Teraz robię drugi taki Garbus, znaczy właśnie meksykański. To nawet na same uszczelki do szyb to byłem w szoku, bo gdzie do tego jedna kosztuje jakąś cenę pieniędzy, a do tamtego cały komplet za tą jedną, nie? Także to można się zdziwić, nie? Jakąś małą pierdołę można kupić, a strasznie dużo zapłacić, nie? Ale wszystko można dostać.
Czyli jest to dobry samochód na rozpoczęcie przygody z klasykami?
To znaczy na dostępność części chyba tak. Można sobie poradzić, bo nie trzeba tak mocno szukać tych części, bo można też dużo używanych części kupić taniej wtedy. Można to porobić.
I wszystko w rozsądnych kosztach.
No, to używane tak, ale te nowe to niekoniecznie, kurczę. Ale można dać radę, nie?
Przyznał się mi pan, że samochód trafi do córki. Co w takim razie pan planuje? Kolejnego Volkswagena?
Wie pan co, ten samochód już jest przeznaczony, już jest córki. A ja mam swój drugi samochód, którym zawsze jeżdżę, znaczy prawie zawsze jeżdżę na takie imprezy, ale dzisiaj postanowiłem wziąć tego, bo ja mam swojego Mercedesa 115, także tamtym się poruszam częściej, nie? To tamten jest większy, pasuje mi lepiej, no ale lubię też tym pojeździć.